Co się właściwie dzieje z cielętami od momentu, kiedy zostają odebrane matce? Wszystkie scenariusze pisane dla krowich dzieci związane są, podobnie jak w przypadku ich matek, z krzywdą za życia i rzeźnią. Część cieląt stanie się kolejnymi krowami eksploatowanymi przez kilka lat dla mleka, po czym zabijanymi jako nieopłacalne w utrzymywaniu. Męskie potomstwo zostanie zabite od razu lub wkrótce, stając się tak zwaną cielęciną lub po okresie intensywnego chowu tak zwaną wołowiną.
Cielęta płci męskiej od matek mlecznych nie nadają się do produkcji mleka, a ich potencjał wzrostu w produkcji mięsa wołowego jest niewystarczający. Dlatego większość z nich jest wykorzystywana do produkcji cielęciny.
Stwierdza sucho dokument Eurostatu. Mówi się, że cielęta są produktem ubocznym przemysłu mleczarskiego. Można jednak powiedzieć także, że są dodatkowym powodem jego istnienia. Ten raczej stabilny stan można uznać za sukces przemysłu mleczarskiego. Cielęta, które są jednym z jego podstawowych i koniecznych elementów, znikają po cichu, milionami. Dosłownie i symbolicznie. Sceny z karmiącymi matkami większość zna z różnych sytuacji życiowych lub przynajmniej z opowieści, mediów lub niezliczonych tworów kultury. Mimo to wciąż w Niemczech, Francji, Wielkiej Brytanii, Polsce lub Holandii sporo osób sądzi, że krowa po prostu daje mleko. Jest krową mleczną, więc ze swej natury przez okrągły rok wytwarza mleko, jak każdy z nas żółć lub lepiej mocz.
Gdybyśmy nie doili krowy, rozerwałoby jej wymie.
Przemysł mleczarski jawi się wobec tego jak zorganizowany sposób przynoszenia zwierzętom ulgi.
Jak duża jest ta luka w wiedzy? Wystarczy zajrzeć do list najczęściej zadawanych pytań organizacji społecznych zajmujących się tą tematyką. Wszędzie znajdujemy wyjaśnienia z zakresu edukacji gimnazjalnej, że krowa jest ssakiem i też, jak kobiety, ma laktację dla swojego potomstwa. Nie ma permanentnej laktacji przez całe życie, niezależnej od tego, czy urodziła dziecko, czy nie. Większość krowich matek widzi je zresztą tylko przez chwilę. Te dwa słowa pozostaną ze sobą sprzeczne w każdym ludzkim języku. Jak humanitarna rzeź, humanitarne zabójstwo. Nie są sprzeczne dla bardzo wielu. Przytoczmy jeszcze jeden wymowny przykład. Brytyjska organizacja Royal Society for the Prevention of Cruelty to Animals, R S P C A, zajmuje się między innymi certyfikowaniem produktów pochodzenia zwierzęcego, w tym mięsa. Żeby dany produkt zasłużył na oznaczenie R S P C A Assured, musi spełnić pewne kryteria w zakresie dobrostanu zwierząt, rozumianego w tradycyjny sposób, jako jakość życia bez względu na jego długość. Naszą wizją jest, aby wszystkie zwierzęta gospodarskie miały dobre życie i były traktowane ze współczuciem i szacunkiem. Tak, aby wybierający specjalnie oznaczone produkty mogli czuć się pewnie i dobrze ze swoim wyborem podczas zakupów i jedzenia poza domem. Czytamy na stronie organizacji. Kwestia zabijania mieści się poza zakresem działania współczucia i szacunku dla zwierzęcia.